Mati, nagrywam już. Nagrywam już.
Ale gdzie jesteś, żeby ci otworzyć?
Chodźcie. Widzę cię, Mati.
O nie, co za szczyle. Nienawidzę takiego czegoś.
Widzę ich.
A sorry, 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 przepraszam, przepraszam.
Ja pierdziu. Ja koksa przez niego zjeść.
Klepię się z niewinnym.
Gdzie?
Ej, pomóżcie, jestem w trzech kratkach z typem.
Ale gdzie jesteś?
Gdzie?
Oram.
No mów.
Mów.
Przed waszym kubem.
Ale to
Dobra, dzięki.
Perełkę rzucam.
gdzie no? Które F? Które F?
Dawajcie go. Klep go.
Mów, które F?
Tam.
Co tu?
Supry tam.
No i nagrane, jak nas.
Ej, które F to które?
Ej, Suply, mogę się tepać, to mi zrepairujesz?
No, tepaj szybko.
Czekaj, bo jestem pod warki.
Czekaj chwilę.
Spylam.
Niewinny mi sorał.
Oni mają speeda.
Boże, nawet na aurze takie są elzy.
Ale oni mi jeszcze oddają itemy. Pewnie miał dać itemy za tego, co mnie wrzucili teraz.
O, słyszałem. Jezus!
Dobra, ej, Suply, tepam się.
Biegnę do was na Kuba, help.
No pomóżcie mi, ta krówka mu mnie dojeżdża.
Ej, napisz coś na czacie, Suply.
Nie!
Suply, napisz coś na czacie.
Ej, help!
Gdzie jesteście?
Suply!
Ej, help szybko!
Lecę, lecę.
F2.
Jesteś.
Nie zdałem.
F2. F2, szybko, puśćcie mnie! Co to za aura?
Idę, idę.
Na speedhacku.
No, mówiłem ci.
Spadł! Spadł!
No mówię, że nas pytać.
Spadł!
Fafik, idź na G-Home. Fafik.
Szybko! Mati, on jest w defaulcie jak coś.
Chodź szybko, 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 no chodź.
Mati, tepam się. A nie mogę.
Co za ułom.
Ej, Suply, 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 akceptuj.
Już czekajcie, już się na G-Home.
Repairujesz mi seta.
Ej, uwaga,
Ja nie wychodzę.
zaraz będą nas wszystkich sprawdzać.